No i startujemy. Jeszcze tego, kur...
Udało się.
Ja autentycznie myślałem, że się wpierdolił pod statek i już nie wyjdziesz, nie? Byłem pewien, jak widziałem ten lot, ale...
Nie ma, to jest Marcio.
Aha. <laughs> Panowie!
Mina dosłownie tuż za drzwiami.
Panowie! Siema!
Dawid się tepnął przypadkiem.
Dzień dobry!
Dawid się tepnął.
Dzień dobry! Dzień dobry! Dzień dobry! Cześć.
Kurwa nie! No pierdolę, no!
Ja pierdzielę. Chłopie. Zabity.
Dobra. Nie wiedziałem, że potwory też mogą być.
Dobra, jest gdzieś tu, jest glut. Uwaga, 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 bo się zgliczą. Uwaga, jest ich dwóch. Dobrze bejtujesz ich, dobrze, dobrze, Olek, dobrze, bardzo dobrze.
Kurwa się staram.
Idę po niego. No nie mów. No i na co mi, że zajebałem kurwa trzech, jak oboje nie żyjecie?
Ładnie rzecz poprzynosił, ładnie rzecz poprzynosił.
Ty, tak w sumie, takie głupie pytanie, ale czy Skinwalker też nagrywa nasze jakby teksty, które mówimy, jak nie żyjemy?
Kurwa. Zjebaliście. Co?
Chyba nie, co nie?
Tak, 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 tak.
Nie, nie, nie.
To nagrywa, a wiesz skąd to wiem?
Tak? Nie wiem. Nie wiem.
Bo kilka razy było tak, że słyszeliście coś, co ja mówiłem, kiedy na przykład gadałem z Marcinem, jak nie żyliśmy.
A. Trzy potwory zajebane i się wyjebaliście.
To idziemy tu.
Halo? Jesteście tam?
Tak, tak, chyba, tak, nie wiem.
Tak. No.
Tak.
Za tą parą jestem.
Dobra.
Tylko w parze jest teleport, uważajcie.
Tawy. Wieżyczka?
Czekaj, ja saperem się zajmuję.
Mhm. Wiktor! Wiktor!
Ty chyba sobie żarty ze mnie robisz. Nie! Nie! Się zawahałem i nie mam łopaty. Ja bym dał radę wyjść na zewnątrz. Nie wiem, gdzie jest fire, nie wiem, gdzie jest, kurwa. No nie. A, kurwa, no.
Dobra, experimentation lecimy.
Okej.
Dobrze, otworzył nam. Tylko jest kurwa, uważaj, nie Kurwa, naprawdę glut jest w tym miejscu. Uwaga na... Dobra, jesteś bezpieczny na tej szafce.
Zawidzę tego tampera. Ja tu jestem bezpieczny raczej.
No dobra, ja bym go zabił, tylko kurwa ten glut naprawdę nie pomaga, nie?
Bo drogę powrotną mniej więcej pamiętam, więc ja wiem którędy, ale...
Ja też wiem mniej więcej, którędy, to nie było daleko, tylko czekam, aż się odsunie bezpieczny, kurwa, glut.
<laughs> Nie ma problemu, ja sobie siedzę na hapeczkę. <laughs> Nie mogę, ja tu mogę cały dzień siedzieć.
Dobra, chodź. On tu biegł.
Jest tutaj, ale... Dobra, ja wpierdalam! Dałem, Boże, jebany był.
Zajebany. Chodź, Fire Exit sprawdzimy. Nie, idziemy stąd, idziemy stąd, idziemy stąd, idziemy, bierz generator i spierdalamy. Chodź, zaufaj mi. Będę cię panik, po prostu weź go i chodź.
Nie mam staminy.
Dobrze, będę czekał na ciebie, chodź.
Co tam było?
Wychodzimy.
Co tam było?
Wychodzimy, zaraz ci powiem, wychodzimy. Po prostu chodź szybciej trochę.
<laughs> Okej. No.
Tam słyszałem biegającą maskę.
A.
Ja nie wiem, czy ona biegła w naszą stronę, czy nie. Po prostu.
Building company, company building.
Co jak jebnę znakiem w głośnik? Nie, nie.
Odpowiedź brzmi chuj.
W nienawiści do firmy tak zostałem wychowany. Czemu on nie działał? No nie będę tu czekał tyle, no. Wejdę fire exitem po prostu.
No właśnie nie do końca. Jest tam...
O halo! Kurwa mać, dobra, to jesteś ty jak chuj spierdalaj.
Jestem, witam, witam. Jest problem. Invert teleporter nie
To.
No.
działa, ale nie wiem jak czemu.
Wiktor! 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 Wiktorek! Wiktor! Czemu one nie działają?
Halo, halo? Gdzie jesteście?
Halo? Olek pochodzi nocy, ja jestem tutaj. Mam ten generator, stąd idziemy? Czy...
Teoretycznie mógłbyś, no, tylko ja się boję, że tepnie nas kurwa generator, nie?
Nie tepnie, tylko... One nie działają, nie wiem czemu.
No to nie wiem czemu.
Też nie wiem, chodź.
No teraz którędy, kurwa.
No to chodź za mną.
Chciałem snakować. Na jeden ekwipunek.
A co tu robi Jupi, kurwa, wkurwiony?
No bo jednego zajebałem, no.
A. Ale coś z inwertem, kurwa, się jebie. I w środku tej.
Patrz, kurwa, na S.
No możemy wylądować.
Dobra, wy to ogarnijcie, ja idę do Fire Exitu. Albo nie, dobra, poczekam trochę.
Jak nie zadziała, to biegnij tam do Wiktora. No i gówno.
Aha.
Mhm.
No dlaczego ja?
To nie, to na siebie się wkurwi, nie na mnie.
Tu jest wszędzie gówno. Chłopie, ja go chyba z 4 razy walnąłem, coś tu się odjebało. No zajebiście.
Rumba tu jest.
Świetnie, kurwa.
Kolejny tamper.
Uciekłeś, czy on za tobą pobiegł?
<laughs> Jest tam. O kurwa, coś.
Znaczy, on nie tą parę ogarnął.
Dwa razy?
A, zostawię te butelki, ja stąd spierdalam.
Dawid, podpowiem ci jedną rzecz, bo ja na kamerze kątem oka zauważyłem cię, jak ty wchodziłeś już z ostatnimi itemami, na szczęście zamknąłeś drzwi, maska była dosłownie za ścianą statku. Był taki cień, który do ciebie powoli szedł i ty tego nie zauważyłeś. I na ekranie, jak ty mnie teleportowałeś i wiesz, był mój ekran już pokazany jako dookoła statku, była kurwa przed drzwiami, czekała. Tego nie zauważyłeś totalnie.
Jo, siedziała przed drzwiami. Gdyby ci się nagle otworzyły, by cię wpierdoliła.
Tak. Tak, tak.
O kurwa.
Dobra. Weźcie te rzeczy, które chcecie i jedziemy jeszcze raz na offense. Ja jedę jeszcze raz do Fire Exitu. Invers nie działa, nie wiadomo czemu, trzeba będzie zresetować grę, ale mi się teraz nie chce. Nie pierdolę. Wypierdalaj.
Dawaj łopatę, dawaj łopatę.
Co? Co?
Ja tego patrzę, on kupuje piżamę, jeśli tak tego wypierdalam stąd.
No i nic nie zrobisz, no kup i chuj, no co, już nikt nie dostaniesz zwrotu pieniędzy. No halo, nie a nie możesz, nie możesz, w lobby nie możesz.
Wiem, że nie mogę. Ale chciałem mu zagrozić, że może nie wie.
Wiesz, co jest najgorsze?
Co?
Nie ma jej kurwa w sklepie akurat.
Naprawdę?
Nie ma?
No. Naprawdę jej nie ma.
Nie ma! Jest shower, goldfish, welcome mat, lantern. Czuń dupę, stary.
<laughs> On nic nie widzi teraz.
Fatality sign? Nie ma piżam, jak dobrze.
Znaczy, nie będę ukrywał, że jak polecimy na Tytana z Eclipsem, to trzeba liczyć, że mamy 2 dni na kwotę, a nie 3, tak szczerze.
Nie gołam się.
Ja nie wiem, czy kurwa drabina ma sens.
Nie chcę tego utility belta, nie? Nie na pewno?
Spierdalaj.
Ale wiesz, taki gustowny, gustowny paseczek.
Chuj ci w dupę. Biorę łopatę, biorę to, biorę tego, znak stop.
Ale więcej miejsca.
Stop, gnoju.
<laughs> Lądujemy.
Chodź. Co? Zajebiście, mamy tyle itemów, ja bym już kurwa to odnosił. Jest Eclipse, ten kurwa wracał. My od zajebania tego, stary.
Znaczy możemy. Zwłaszcza, że to jest Eclipse i mamy spore ryzyko, to jak najbardziej.
No tu... Jak dla mnie mamy tyle itemów, że to jest już warte wracania, nie? Jak już to bym zajrzał jeszcze do Fire Exitu.
Dobra, chodź. No, to jest dobry pomysł.
I
Chodź.
Jak dla mnie mamy tyle itemów, że to jest już warte wracania, nie? Jak już pomyślałem o tym. Jeżeli na dole gigant jest, to jest chuj. Co tam jest?
Pająk i wieżyczka na środku korytarza.
Dobra, nie, to zrzucamy, ale nie zrzucamy tym, tylko zrzucamy tam na dół. Ja miałem takiego pecha, że jak wyskoczyłem, idealnie skoczyłem w Rapesowi, nie? Stormy jest.
Mhm. Mamy te 360, róbmy normalny run średni, bo...
Chcesz tytana, to ciągaj wajchę. Dobra, ja tu układam przy skoku rzeczy.
Przecież możemy to naokoło.
Wpierdalamy!
Mhm.
No to trzeba pozanosić, kurwa, to wszystko teraz.
Kurwa, naokoło możesz to nieść. Nieważne, możesz.
Ale to pomógł, kurwa. No nie! Gdzie jest mój obraz, gnoju?
Wziąłem go.
Okej.
Właśnie chciałem powiedzieć, że ej, może metalowe zostawmy to w środku. <laughs> Kurwa, chciałbym wiedzieć, którędy.
Kurwa mać, wy... A ja tu nie wejdę.
Halo! To jest w chuj dobre, nie?
Nie jesteśmy w... No właśnie, trzeba jakoś go wyminąć.
Mhm.
O, dawaj, do kogo biegniesz? Do Olka.
O chuj, czekaj, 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 bo jakoś krzywo skoczyłem.
Kurwa!
<laughs> Wiedziałem, co się...
Ty żyjesz?
Wyteleportowałem go.
On żyje?
Wydżukował go, chodził z nim w kółko. Czemu zamykamy? Idziemy z powrotem, kurwa, na kłotę nie mamy, idziemy szybko.
Mawka! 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 Mawka!
Mam łopatę.
Zajebiście.
Mam łopatę. Gdzie jest? Co za gana, nie wiem, no. To ja, to maska, to maska, to maska jest.
Wiem! Idę za nim, się oświetlam go.
Nie, do mnie biegnie. Nie, stoi sobie. Jebnij go. Kurwa, jego zapierdalać.
Tak, on na ostatnim HP tak biega.
Olek, kurwa, <laughs> stoi na tym.
Poszedł za tobą.
Olka zajebał, bo Olek, kurwa, na drabinie stoi godzinę.
Co ty dajesz?
Kurwa.
Dobra.
Zajebałem obu. Ja pierdolę.
Naprawdę.
Dobra, spróbuję go zamknąć. Musimy znaleźć zamknięte drzwi jakieś. Czekaj. Dobra. Dobra, okej. Czy patrzysz na niego?
Mam.
Szukam jakichś drzwi takich. Chodź za mną. Chodź tutaj do tyłu, chodź do tyłu.
No nie widzę maski.
Dobra, spokojnie. Dobra. O chuj, jest drugi. Powiedz mi, czy za tymi drzwiami... Czekaj, za tymi drzwiami jest coś? Za tymi drzwiami po lewej jest dalsza droga?
No to patrz na nie.
Weź, dobra, patrz na nie teraz.
No, patrzę.
Dobra. Ja mogę je tu zamknąć. Albo czekaj. O ja, trochę to zajmie. A, musisz dać mi moment. Kurwa. Uwolnię nas od nich, ale musisz naprawdę dać mi moment.
No dobra, patrzę na nie, luz.
Stwierdziłem, że nie warto iść po nią.
Żyjesz?
Tak, żyje. Czekaj. Kurwa, zjebałem po całości. A, bo chcieliśmy nowe księżyce.
Dobra.
Taki kurwa chuj, dobra, poczekaj. Teraz, żeby się odczepić od nich, to trzeba zamknąć obie pary drzwi. Zajebiście, Olek, że mamy zadania. Super, cieszę się. Uważaj, bo na chwilę zniknął nam z
No, jakby taki
Wiem,
oczu, uwaga.
zamysł miałem, że ten...
ja od razu...
Dobra. Tylko ja nie wiem, czy będzie coś w tej sekcji, nie? Jak ją zamknę.
Ty, Dawid, przeżyłeś, ja chyba.
No ja będę patrzył w lewo od razu spojrzę.
No do tego się właśnie hacking tool przydaje. Czy ta maska nie chodzi sobie?
Co?
Okej. Kurwa mać, czemu się tam to otworzyło?
Patrzę.
Nie, problem w tym, że mi się to otworzyło. Jak chuj, nie, jak chuj zginęli. Jak chuj zginęli. Co to był za dźwięk?
Nie wiem, ale to jest tak w kurwę creepy.
No nie pierdol. Mogę ja spróbować. Kurwa, to chcę zamknąć. Chodź tutaj ze mną.
No bo ja widzę, jak przechodzi między...
Patrzysz na nie?
Tak. Tak, chodź tu.
Musisz się odwrócić na sekundę, no. Ja nie wiem, czy kurwa drabina ma sens. Dobra, chodź. No i teraz wracamy z powrotem, no.
Dać pod...
Kurwa, chłopie!
No ja patrzę <laughs> na nie, to nie moja wina, on podbiegł.
Gówno, chodź tutaj zaraz z nimi z powrotem.
To ja to wyniosę i D6 odtworzę, dobra.
No dobra, dobra. Patrzę na nie.
No mam nadzieję, że wystarczy, tak.
Ej, czemu on idzie za tobą?
No. Pierdolę! Suń tą grubą pizdę!
A ja patrzę na nie. Dobra, no chodź tu w lewo, chodź tu w lewo, chodź tu w lewo, chodź na lewo, za tą ścianę, to cię przesunie.
Więc Experimentation ja bym powiedział albo Offense.
Dobra. No i kolejny.
Trzeci jest, kurwa mać.
Tak. Patrzę na nich. No.
Godziny są.
Stary statek, musimy wpadać, no.
Spadamy. Dobra, to chodź.
Przecież możemy to...
Patrzę, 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 wyjebał mi, ale patrzę, patrzę. Dobra, poczekaj. Bo nie pamiętam, którędy, chyba tędy, no.
No.
Gdzie pająk? O chuj, dobra. To jest ślepy zaułek, stary.
Stepałem je.
O, silnik. O, Jester, dzień dobry.
O!
Nie wiem, wrócę na statek może.
Wydaje mi się, że trzeba iść dalej.
To jest koniec, kurwa.
Wydaje mi się, że zamknęliśmy sobie wyjście. Że jednak tam. Chodź stąd.
Dobra, ogólnie...
No wiem. W lewo jednak. To nie było dwóch kamperów, to był ten sam kamper, tylko napierdalał. UT. W razie czego ja mam łopatę, nie? Chodź tu w prawo, tu w prawo, tu w prawo.
Zajebiście. O.
Tu, tu, tu do mnie, tu do mnie, tu, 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 tu.
Na kamerze nie pokazywało nic zielonego na nim, więc...
Dobra, statek odchodzi. Chuj, tędy, tędy, za moim głosem, tu, tu, za moim głosem, za moim głosem. Chuj w piździe. Możemy sobie teraz pofolgować po prostu na Tytanie, jakbyście chcieli.
No możemy zrobić, bo potem pójdę już.
No to chodźcie, pofolgujemy sobie. Wleć, odpalaj to kurwa ze Stormy. Sprawdzamy, czy na przykład utility belt się elektryzuje.
<laughs>
Jeszcze on ma twój ciuch. Więc będzie myślał, że ty sobie robisz bekę. A nie, jest maska jak...
Kurwo.
Jest maska jak chuj.
On myśli, że to ja robię bekę, ale...
Widać, że ubrałeś maskę. Widać, że ubrałeś maskę.
<laughs> Ale nie no, on się pierdoli, on się boi, no. No.